Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Topowa na ten rok Xperia jeden Mark cztery lub też jeden cztery w moich rękach. Sprawdźmy, co potrafi, jak wygląda ten dosyć specyficzny, myślę, że fajny i ciekawy smartfon od Sony. Na pierwsze co, standardowo wygląd. Sony trzyma się swojej stylistyki. Tak samo jak w modelu dziesięć cztery, który był u mnie, jedynka tak samo wygląda. Jest fajna, ładna, czarna. Ścięta z każdej strony. No, powiem wam, że ma to swój urok. Naprawdę wygląda ten telefon dzięki temu naprawdę zacnie. Trzeba przyznać, że aparaty, o których będzie trochę, naprawdę praktycznie nie wystają. To jak najbardziej na wielki plus dla tego smartfona. Z przodu ekran duży w proporcjach dwadzieścia jeden do dziewięciu. Fajne są to proporcje. Sam ostatnio sobie sprawiłem monitor panoramiczny, <laughs> ultra wide'a szerokiego, no ale to może kiedyś indziej, ale temat jak najbardziej e, zacny. Wykonanie też najwyższe materiały. Tu wszędzie metalowa ramka, z tyłu szkło, Gorilla Victus, na froncie tak samo. Wygląda to naprawdę zacnie. Oczywiście, jak to w Xperii, hmm, nie mamy czytnika jeszcze w ekranie. Mamy czytnik linii papilarnych, który jest tutaj otóż to normalnym, takim standardowym. Nie ma też rozblokowania twarzą. Szkoda. Nie wiem, czemu cały czas Xperia od tego w jakiś tam sposób ucieka. Poza tym mamy przyciski głośności, mamy przycisk, który możemy sobie skonfigurować. Przycisk trzymania oczywiście włącza nam za pomocą jego aparat jak najbardziej na plus. Od dołu U S B typ C, mikrofon, tacka, no, gdzie możecie włożyć kartę albo jedną kartę SIM, albo jedną kartę micro S D. Nie trzeba niczego, żadnego dzyncla, paznokciem to wychodzi. Oczywiście jest uszczeleczka wokół tego, jest gumeczka, więc w razie czego jakaś tam wodoodporność jest. Widać, że ramka metalowa, bo są paski antenowe. Od góry w topowym, flagowym modelu jest mini jack. No za to naprawdę brawo dla, dla Sony, no bo tak to być powinno praktycznie w każdym, moim zdaniem, smartfonie, no ale takie mamy czasy, że tak nie jest. No i głośniki, które fajnie, bo są do przodu. Znaczy się nie są po bokach, tylko jak go trzymacie ten smartfon, grają wam na froncie. Jeden jest tutaj w tej takiej wyżłobionej części, drugi standardowo tutaj, no i oczywiście duży ekran. Od niego sobie zaczniemy. Co my tutaj mamy? Mamy O L E D-a cztery K wspierającego H D R o rozdzielczości trzy tysiące osiemset czterdzieści na tysiąc sześćset czterdzieści. Częstotliwość odświeżania sto dwadzieścia herców. Jeżeli chodzi o kwestię dotyku dwieście czterdzieści herców, wsparcie dla tematów związanych z wyświetlaniem tego obrazu, jeżeli chodzi o wszelkie maści, profile kolorystyczne D C I P trzy, teoretycznie w stu procentach pokrywa B T dwadzieścia dwadzieścia, R E C dwadzieścia dwadzieścia. No kurczę, tutaj fotograficznie i, i filmowo telefon naprawdę zacny, ale przejdźmy od tej mojej strony, zobaczmy, co tutaj w ogóle jest, jeżeli chodzi o możliwości tego ekranu. Przejdźmy sobie do ustawień, zobaczmy, co w ogóle on tutaj nam potrafi. Oczywiście ustawienia a, balansu bieli, kolorów, no to mamy tryb twórcy, tryb standardowy, a, mamy przetwarzanie w H D R-ze w czasie rzeczywistym, no kurczę, ciekawe. Naprawdę widzę, że to zacnie wygląda. Może zostawmy sobie ten tryb twórcy. Są jakie, jeżeli nie mamy go włączonego, są ulepszenia obrazów. Mam wrażenie, że jakiś punkt bieli mam trochę bardziej niebieski ustawiony, ale to pewnie można sobie ustawić tutaj właśnie ręcznie. I najzabawniejsze, że macie od razu punkty, w jakich ona ma być. No teoretycznie, no to mi się już podoba takie ustawienie już bardziej pod profesjonalne, ale dobra, na razie zostawmy w automacie. O, ciemny motyw, no to jak najbardziej. Kolor dynamiczny, hmm, a włączmy sobie. Czemu też nie? Rozmiar interfejsu, czcionki, uśpienie, autoobracanie, tryb jednej ręki, boczny sensor, czyli to coś, co tutaj o macie, można sobie to skonfigurować, to przeważnie na stuknięcie działało, no i też raz tak samo działa, jak widać. Jeszcze jeżeli chodzi o tematy związane z wyświetlaczem, co my tutaj mamy? Tryb jednej ręki, inteligentne podświetlenie nocne. No spoko, jest co poustawiać moim zdaniem, jak widać. Jasność tego ekranu mamy teraz maksymalną, minimalna, przejechałem sobie. Nie wiem, nie świeci on jakoś tak turbo jasno, to muszę przyznać. Zobaczymy mniej więcej bardziej, jak to wyjdzie w testach, jak on tutaj będzie się zachowywał. Następne tematy związane z tym smartfonem, myślę, że to, co mamy w środku. Snapdragon osiem gen jeden, dwanaście giga ramu, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci, możliwość rozszerzenia kartą microSD, tak jak Wam to pokazałem. No smartfon wstępnie naprawdę chodzi szybko. Będą speed testy, zobaczycie, jak on realnie sobie działa. Myślę, że nie jest źle. Fajne, że jest duża ta powierzchnia tego ekranu, te proporcje dwadzieścia jeden do dziewięciu w przypadku grania albo właśnie filmów. Myślę, że to fajnie się sprawdzi. Potestuję oczywiście. Jest odporność na wodę I P X pięć łamane na I P X osiem i na pył I P sześć X, tak to się tutaj zwie. Jak już powiedziałem Wam, szkło Corning Gorilla Glass Victus, czyli największe, najlepsze topowe rzeczy, które możecie mieć na pokładzie. I to, co chyba wyróżni ten telefon, mianowicie fotografia, aparaty, filmowanie. Teoretycznie smartfon czysto dla osób, które naprawdę wiedzą, co od niego chcą i jak go użyć, to na pewno. Z tyłu mamy trzy aparaty, główny dwanaście megapikseli, pole widzenia osiemdziesiąt dwa stopni, przesłona jeden przecinek siedem, matryca Exmor R S jeden przecinek jeden, jeden na łamane jeden przecinek siedem cala, tak, tak naprawdę to się nazywa. Kolejny mamy tutaj zooma o Też w dwunastu megapikselach, pole widzenia dwadzieścia osiem dwadzieścia stopni, ogniskowa osiemdziesiąt pięć sto dwadzieścia pięć milimetrów, przysłona dwadzieścia trzy dwadzieścia osiem i ostatni szeroki kąt, też dwanaście megapikseli, przysłona dwa i dwa, pole widzenia sto dwadzieścia cztery stopnie. Oczywiście wszystkie to są Exmory od Sony, jeżeli chodzi o, o matrycę, jak widzę, no tak tylko różnią się wielkością. Pierwsza jest jeden łamane na jeden przecinek siedem cala, ten zoom jest jeden na trzy i pół cala, no i szeroki kąt jeden na dwa i pół cala. Więc tak to tutaj wygląda fotograficznie. Co jeżeli chodzi o aplikację, no to standardowo możecie sobie nacykać <laughs> zdjęcia w różnych normalnych formatach, czyli nie, może tak, no nie normalnych, używając tego smartfonu jak po prostu zwykły człowiek, który sobie go kupił i, i się z nim nie bawi, bo mamy tryb Basic, którego właśnie teraz przeklikałem, no i tutaj do, aż do piętnaście i sześć zooma można sobie coś tam cyknąć, no ale <laughs> tryb Basic to zbyt prosta rzecz. Macie ustawienia takie jak w każdym jednym aparacie, tryb automatyczny, e, selekcja, e, no wiadomo czego, ustawienia standardowe, czyli albo ekspozycja, priorytet migawki, program automatyczny, no pełen manual, gdzie możecie zrobić tak naprawdę co chcecie wszystko. Jakbyście wzięli jakąś Sony Alphę do ręki, no to praktycznie ustawienia będą prawie takie same jak, jak właśnie otóż to w tym smartfonie, więc no można się pobawić naprawdę. Jeżeli ktoś lubi, chce i ma ochotę, oczywiście tu obiektywy dajmy sobie szesnaście milimetrów, czyli standardowy, znaczy tu jest standardowy, szeroki, no i dwa zoomy. Kurczę, bajka. Bajka dla kogoś, kto wie, jak chce użyć e, otóż do tego smartfona, więc pod tym względem, no powiem wam, że jest wesoło, jeżeli chodzi o Xperię. Tutaj naprawdę możecie sobie dużo podziałać. Oczywiście można też przerzucać się na, na, na frontowy aparat, standardowo wszystko tutaj mamy. No i jeżeli chodzi o nagrywanie, nagrywanie myślę, że to jest też konik tego smartfona, nie da się tego ukryć. Mamy możliwość tutaj nagrywania aż cztery K z H D R-em w stu dwudziestu klatkach. No, ja powiem masakra, jeżeli chodzi o to, co może zrobić ten smartfon. W ogóle wrzućmy sobie nie tą aplikację, co trzeba, tylko Cinema Pro, jeżeli chodzi o możliwości nagrań, bo raczej tutaj powinniśmy tego otóż to używać. No i tutaj, o, widzicie, telefon dopiero ogarniany, ale zezwolimy sobie na wszystkie dostępy. Trzeba, o, ważna rzecz, telefon może się przegrzać przy nagrywaniu. No nie da się tego ukryć, co poradzicie, takie życie. No i jak już powiedziałem, praktycznie sto dwadzieścia klatek w cztery K. Można rzeźbić, tylko tutaj <laughs> a, trzeba by go sobie troszeczkę poustawiać, bo tu praktycznie w tym trybie możecie wszystko poustawiać ręcznie, tak jak być powinno.
No bajka, bajka dla, dla filmowca, kogoś, kto naprawdę chce tworzyć ciekawe treści, nie kupując jakiegoś wielkiego z aparatu, tylko używać otóż to właśnie smartfona jak najbardziej na plus. Co to mamy? Bravia Core for Xperia, czyli pewnie tematy związane z tym, że możecie sobie się zalogować i korzystać z dodatkowych funkcji. W telefon fajnie, bo za dużo śmieci nie mamy powgrywanych. Jest jeszcze Music Pro do rejestrowania dźwięku, jak się domyślam. Tutaj też fajnie ten telefon powinien zbierać ten dźwięk, pobawię się tym, gdyż no dużo tutaj jest informacji od samego producenta, że potrafi fajnie wyciszać wszelkiej maści szumy przy nagrywaniu, no cuda na kiju, można tak to nazwać, ale fajnie, fajnie, że już tego typu smartfony powstają. Dodatkowo macie oczywiście jacka, więc no tutaj można podłączyć wszelkiej maści słuchawki. Co jeszcze by było fajne, jak macie na przykład jakąś alfę od Sony, przez U S B typ C możecie sobie zrobić z niego monitor, po prostu podłączacie go i smartfon będzie działał jako dodatkowy monitor do nagrywania jakichś treści właśnie otóż to na, na waszej kamerze, czyli monitor podglądowy. Super też cecha jak dla mnie. E, takie coś by mi się przydało, tylko ja niestety albo niestety używam Lumixa G H cztery jeszcze, więc no tutaj nie wiem, czy to by mi się sprawdziło. Chyba nawet nie mam kabla mini U, mini H D M I U S B typ C, żeby sprawdzić, czy to przejdzie u innych, ale może mi się uda i spróbuję coś takiego zrobić. Oczywiście jeżeli chodzi jeszcze o dźwięk, jest ten dyna-, dynamiczna wibracja, którą można sobie poustawiać, jeżeli chodzi o kwestie dźwięków i tematów z tym związanych. W grach właśnie otóż ta funkcja, że on sobie tam coś tam gra i przy okazji w rytm muzyki telefon wam wibruje. Zawsze fajny gadżet. W Xperiach to tylko jest. U innych producentów niczego takiego nie udało mi się dostrzec. Kwestia baterii. pięć tysięcy miliamperogodzin. No i co? Nie ma ładowarki. Telefon dostajecie albo z kablem, albo praktycznie bez niczego. Mój jest praktycznie tylko z papierologią, czyli dostajecie same papiery i telefon. Już nieraz mówiłem, co ja o tym myślę, więc tutaj nie będę się rozwodził. No, przydałoby się wszystko, ale nie ma. Na pokładzie macie też ładowanie indukcyjne Q I w standardzie, więc też jak najbardziej fajnie, jeżeli chodzi o ten smartfon. Resztę rzeczy związane z telefonem, czyli wszelkiej maści łączność Wi-Fi do standardu A X dwa, cztery, pięć, sześć gigaherców, czyli Wi-Fi sześć E też obsługuje. To jak najbardziej na plus. Jest Bluetooth pięć dwa, jest N F C, no bo to, to już chyba oczywista oczywistość. No i to, co wam powiedziałem, że można się tutaj wple-, wpieść, wpleść, wpiąć kablem U S B typ C, DisplayPort albo U S B typ C, H D M I i ogarniać ten telefon jako monitorek.
Fajna cecha. Cóż, napakowany naprawdę technologią smartfon, wyglądający ładnie i ciekawie. Trzeba go przetestować. Pobawię się, potestuję. Zobaczymy, co nam w tym roku Xperia pokazała. Nie da się ukryć, że wyglądem przypomina mi Xperia dziesięć Mark trzy. Tutaj mamy dziesięć Mark cztery, szybszy Snapdragon. Czy cieplejszy, czy zimniejszy, nie wiem, zobaczymy. Jeszcze pod kontrolą Androida dwunastki. Mam nadzieję, że trzynastka niedługo wyjdzie. No i cóż, tyle wstępnie o Xperii dziesięć Mark cztery. Chcecie coś więcej wiedzieć? Oczywiście pytajcie. Niedługo cała playlista o niej. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!